Niesamowite dla mnie było też to, że jakby każdy wziął mnie do jakiegoś miejsca. Takiego, nie wiem, czy to było miejsce szczególnie dla was ważne, może dla niektórych bardzo ważne, może dla niektórych mniej ważne, dla innych był to po prostu dom i to było super ciekawe. Sztuka to nie jest zabawka. I biada nam, i mnie też, jako artyście, i nam wszystkim, jako ludziom, jeśli sztukę będziemy źle używać w złym sposób albo w sposób głupi. Nie wiem, co to znaczy.